Kiedy pełnię swoje? No, zależał, kał mię, miew, zlewa zimna, angał, czyje? Jeśli tam ma piasę, my młodzień, czy wim, się, ku, czyj młodzień, myślę, nie, ja ma Yeah I'm doing the new lota Mega komi toma give me more surido kuyetwi my song new year ma shaba ra new year ne shinola moga sone nura lage soimemya nyennyein mya ye che dipan le la ni ye ma baen le myi che